Witamy serdecznie w następnym odcinku serii Pokaż co potrafisz. Jak widzimy, będzie to mecz, świetny meczyk właśnie tym czwartym light tankiem niemieckim Luchs. Luchs.
Luchs.
Luchs. Witam serdecznie właśnie gracza, który wykonał super meczyk. Jest to Thomas12323. Cześć.
Cześć, cześć.
Taki ten nick chyba trochę chaotyczny. Te cyferki nic nie znaczą raczej, tak? Czy co oznacza z tym?
To zajęte.
Aha,
Zajęte, pozajmowane było. Kiedyś mi wymyślili właśnie jakiś Tomas czy coś tam mi zostało, ale no wszystkie niki były pozajmowane, trzeba było jakieś cyferki wpisać, a że to było łatwe ciągle.
Tomas był...
Tak wymyśliłem.
Oczywiście tutaj zagraliście w takim trochę dziwnym plutonie, bo rozumiem artę ósmego tieru z Luchsem jako podświetlaczem, ale czemu jeszcze szósty tier Heavy Tank francuski w tym plutonie?
Znaczy nie wiem, co tam kolega planował, ale jako tako ARL 44 też ma całkiem niezłe działo i jest one też w AMX-ie 50 jako stokowe i daje sobie radę, więc może chciał jakiś exp nabić. Nie mam pojęcia, już nie pamiętam. Dawno temu to było.
No w każdym bądź razie ten Luchs, jak gra sam bez plutonu, to chyba maksymalnie go rzuca na siódemki, nie wiem czy na ósemki, nie jestem pewien. W opisie dam jeszcze filmiku meczyk w Pokaż co potrafisz, gdzie kolega Killer z klanu właśnie Who is Next, z mojego klanu, wykonał świetny meczyk, ale jak był na topie. A tutaj właśnie Tomas zrobił fajny wynik, będąc na ósmych tierach. Czyli jaki był na razie twój plan, bo to jest przełęcz, artyleria, kolega właśnie tu ARL44 i ty. Co planowaliście na tej mapie zrobić?
Znaczy wiadomo, na początku chciałem coś podświetlić koledze, ale jako tako zawsze staram się medami albo jakimiś lightami jeździć właśnie na tą pozycję, gdzie to jest jeszcze kolega właśnie, tym ciężkim, na H3. Wtedy można sobie nieźle postrzelać tam na przeciwną półeczkę, okolice E3, no i coś popodświetlać też.
No ale teraz jedziesz... Aha, bo ktoś zaczął kapować, nie?
No ja mam taką tendencję, że jak jest kolega w plutonie na artylerii, to pomagam, a jak nie, to nie, bo już nieraz miałem taki przypadek niestety, że pomagam, a i tak mnie zabijają, nic z tego nie wychodzi. Ale jak jest kolega, to zawsze pomogę. Tu też będzie kill.
No, ale teraz tak, może przypomnijmy, dlaczego ten czołg jest tak lubiany przez wszystkich, bo ja też od niedawna w zasadzie mam ten czołg, ale wszyscy mi radzili, jak chcesz czwarty tier jakiś kupić, bo tam były jakieś misje od czwartego tieru i to właśnie każdy mówił, że Luchsem warto jeździć. Czemu? Jakie on ma plusy, minusy, ten czołg mały?
Znaczy plus to jest skrętność przede wszystkim też, no i dobre działko, bo penetracja 95 na zwykłym pocisku, gdzie ma się jeszcze magazyn, no to mało nie jest, a jak się zajedzie taki ciężki tier od tyłu, nie dość, że można mu pakować całą serię za 300, to jeszcze ładnie siadają krytyczne strzały, jak widzieliśmy przed chwilą na tym Cromwell to był, tak, z podpaleniem nawet siadło, więc fajne działko.
Mhm.
Krytyczne strzały często wchodzą.
Czyli on w magazynku ma 5 tak by podwójnych naboi, tak?
5 potrójnych chyba mi się wydaje, albo podwójnych, teraz już nie pamiętam.
Mi się wydaje, że chyba. No zobaczymy. Mi się wydaje, że jednak podwójnych. Bo to wtedy by wychodziło 10, czyli 300.
Może być, tak, 240 na dzień dobry.
No, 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 no.
No to podwójnych może być.
Czyli można z takiego pakieciku wywalić 300 obrażeń co 17,8 sekundy. Coś chyba ci brakuje w tej załodze, nie?
Znaczy to jest załoga w ogóle, jak grałem ten mecz, to było chyba 94% dowódca już był, także to nie jest jeszcze jakaś wymaksowana załoga. A Lusza też mam od niedawna, bo sobie właśnie go kupiłem do zabawy.
Mhm.
Dalej nie zamierzam iść, bo Leopard na razie jest większy niż to, a to jest taka mała zabaweczka moja, czasem sobie ją biorę.
Mhm. Ja tak tylko jeszcze ze swojego doświadczenia powiem, że tą świetną lówkę ma na trzecim tierze też czołg niemiecki. Jest to PzKpfw wersja G.
2G.
Tak, 2G. I ona ma tą samą lówkę na trzecim tierze, która ma 95 penetracji i 30 uszkodzeń, tylko w pakiecie tak jakby 3 naboje po 2, a nie 5 po 2, tak jak ma Luchs. Lusz, więc ale szybciej przeładowuje ten pakiecik, więc jest to świetna zabawa. Czy was rzuci nawet na piąte tiery, to dajecie radę z tą lówką.
No tu jeszcze można chyba zejść poniżej jakoś 16 sekund, tak? Ile tam teraz ładujemy?
No, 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 no.
17 coś. Ja go mam niedawno, już sobie go tak kupiłem do zabawy, więc nawet załoga na 100% nie jest.
Dobra, więc wracając do meczyku, Tedek Tank Destroyer bokiem został zniszczony. Tutaj taka akcja właśnie Tedek Mode twojego kumpla w artylerii. Więc on już 4 kile, ty 2. No i w zasadzie wygląda na to, że mecz jest wygrany, nie?
No, wygląda, wygląda. Ale akcja się...
No, no, no. I tu EV.
O, kilka niecelnych.
No i widać trochę rozrzutne to działko.
No, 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 no. No, FV wiadomo, podleciał bliziutko, bo nie ma dużego zasięgu.
Chyba z 500 metrów jakoś tak. Ale się schować to się nie schowasz niestety.
No i w zasadzie wyglądało na to, że będzie to, o tu znowu ładny strzał twojego kolegi, już 5 kili. I wyglądało na to, że jest ok, ale już nie jest zbyt ciekawie, bo... O! Jak mogłeś go nie zniszczyć?
No była ta akcja, że jeden strzał mi brakło i pojechał kolega zanurkować.
<laughs> No, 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 no. Tylko że akurat ta sytuacja jest o tyle nieciekawa w tej chwili, że u nich zostały jeszcze dwa ósme tiery czołgi, znaczy czołg i Tedek, a u was w zasadzie tylko cały wasz Pluton plus szóstego tieru Tank Destroyer.
Dole stoją właśnie.
I jeszcze ARL prawie nic życia nie miał, Arta też nie za dużo, no ty jedyny na full HP. O, i Strzy ci tu wyjechał.
Nie wiem. Olał mnie po prostu. Myślał, że nic mu nie zrobię, no i się przeliczył kolega.
No, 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 no. Patrz, w zasadzie <laughs> bez sensu mu.
<laughs> Olewa mnie.
No, no, olał, olał. Ale... No nie, no nic nie zrobił, nic nie zrobił.
I
Został przez siebie zniszczony. No i został w zasadzie tylko wasz Pluton w tej chwili. Czyli Gaspacz, Łukasz i ty. Na dwóch widać, że też obytych w grze graczy, na Ferdynandzie i na S51. Czyli można powiedzieć do wygrania meczyk.
ten Ferdynand jeszcze tam, kurczę, nie wiem, czy on się wyświetlił, czy nie, ale on jest chyba pełen, jeszcze ma tą lufę najlepszą, więc to też nie jest za ciekawie. Za dużo HP nie mamy, a on potrafi namieszać. Wystarczy go dotknąć lekko i już tam koledzy z Plutonu byliby nieżywi.
O, i Ferdynand został już wyświetlony i zniszczył niestety ARL-a. Więc ty co tu chciałeś teraz zrobić?
Teraz myślałem, żeby go zajechać. Od górki jakoś wyświetlić koledze. Myślałem, że pojedzie dołem na naszą bazę, ja mu wyjadę na zadek i go trochę oklepię, potem kolega coś pomoże. No ale jak się okaże, trochę się to pozmienia. On się niestety cały czas na nas patrzy. Więc wyjeżdżać na niego, no to... No jeszcze arta cały czas sypie.
Czyli
Więc teraz mam plan taki, żeby pojechać po artylerię, albo bądź po TDK. O, tu jeszcze
O!
skok.
Chyba nie miałeś za dużo naprawy w tym czołgu, nie?
Na razie mam tu tylko ten skrzynkę naprawczą. No i teraz chciałem po arty jechać właśnie.
No to...
Tylko że później w połowie drogi się kapłem, że jakbym pojechał po arty i mimo to ją zabił, zacząłbym kapować, w międzyczasie mógłby zacząć kapować Ferdynand i poszłoby na remis, więc wolałem sobie później zawrócić i najpierw zdjąć Ferdynanda niż artylerię.
Mhm. No więc taka sytuacja dosyć trudna dla obydwu drużyn, czyli Ferdynand też nie ryzykował.
No to właśnie ta zmiana planów. Jednak Ferdynand.
Zmiana planów na Ferdynanda.
Tak jest.
Tylko że ten Ferdynand miał tam chyba jeszcze 700 życia bodajże, nie? Więc Arta mogła raczej nie zdjąć go na hita.
Znaczy, bije po 700-800 z groszem, że to nie byłby problem. Tylko gorzej właśnie bym pojechał po tą artylerię, zabił ją i w międzyczasie zaczęlibyśmy obydwaj kapować w równym czasie.
Mhm. Aha, ten Ferdynand teraz wjechał po artylerię, no, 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 no.
No teraz podjechał. No jest.
No zobaczymy, no 726 HP ma Ferdynand, ty masz full, ale to jest oczywiście 300 coś. Czyli jesteś na hita, no i ryzyk fizyk.
To jeden strzał. Mogłem
Tylko że wiadomo, walka TDK z Lightem, jeżeli TDK nie trafi, to już jest po nim, nie? Więc zobaczymy. No i teraz już jest twój, nie? No tylko że cały czas jeszcze mogłeś dostać od Arty, od S51, nie?
zdjąć dwóch naraz, także strzelała, ale tak delikatnie, że tak powiem.
No i tutaj ten Ferdek próbował jakoś się obrócić, ale no nie miał jak, nie? I teraz już wiedziałeś, że artyleria strzeliła, więc masz ponad 30 sekund luzu, nie?
Lightem czy medem najlepiej jest właśnie podjechać sobie do krawędzi czy coś tam i obrócić się przy krawędzi, bo wtedy nie ma jako tako med albo jakiś light właśnie opcji zajechania. A kolega się ze mną bawił na otwartym polu, więc
Mhm. No, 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 no. O teraz szukał.
już myślałem właśnie teraz, że wykombinuje, będzie chciał podjechać do końca, no ale
No, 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 no. No, no nie miał pomysłu na ciebie, no niestety. Znaczy na szczęście oczywiście. No.
no na szczęście. No na pewno musi się obrócić przy skarpie, ja bym wtedy go nie miał jak zajechać.
O, tu jakoś tak słabo weszło.
No, ledwo go dotknąłem, już straciłem 32 HP.
No ale już można powiedzieć, byłeś pewny tego, że z Ferdynandem sobie poradzisz, bo artyleria znowu nie trafiła. Tu już zaczynają ci kibicować drużyna. No i została tylko arta, która też naprawdę, gdyby trafiła w ciebie, to cię zniszczy, nie? S51 to wiadomo, lufę ma niesamowitą.
3 mm to jest to, co jest na dziewiątce. To lufa jest nawet lepsza niż ma obiekt 261 dziesiątka. Jeśli chodzi o damage.
No.
No ale półtorej minuty, jedna artyleria.
No, no, no właśnie, bo przecież czas się kończy.
No a jeszcze to jest minus tego czołgu, że on ma dość długi reload między kolejną serią pocisków.
A właśnie, a z jednej serii nie uda ci się chyba zdjąć, bo ponad 300 HP ma chyba ten tarta.
40, jak się nie mylę.
No, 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 no.
Ale właśnie fajnie siadają te krytyczne uszkodzenia i wyjechałem na lorkę. Ona ma 390, 400 coś chyba. Ta ósemka i z podpaleniem wyszło fajnie. Już grałem na jakieś 10. poziomy.
No i tu artyleria próbowała coś tam wjeżdżać, ale za późno cię zauważyła. No i tutaj tak starałeś się, ale 40 sekund, no to już chyba byłeś pewny wygranej, nie?
Zabawa teraz. No, byłem pewny, ale ledwo co wygrałem.
No, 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 no. O, o!
Pancerna trochę.
Oh my god. 4 HP.
4.
<laughs> Jeszcze 13 sekund. O shit, to na styk to wygrasz, nie? <laughs> No!
I ostatni pocisk, ostatnia sekunda.
I ostatnia sekunda i ostatni pocisk. No ładnie, ładnie. Zobaczmy na wyniczek. Zwycięstwo 2730. To twój najlepszy wynik, jeżeli chodzi o expy w grze, czy...
W tej chwili tak.
Ale coś mówiłeś, że miałeś kiedyś meczyk z 13 kilami na PZ1C, nie?
Najlepszy wynik. Tak, tylko że wtedy nie miałem chyba konta premium właśnie. A zresztą to było na trzecie tiery, więc to tak expa za bardzo chyba nie dają.
Mhm.
A to jednak czwórką na ósemki było.
No, jak widać, czwartym lightem rzuciło cię na ósemki, a tak i tak zrobiłeś najwięcej obrażeń z wszystkich graczy z pierwszej, znaczy z drużyny przeciwnej i z twojej. 5 killi, twój kumpel też 5, gdyby jeszcze ARL dwóch zabił, to jeszcze by był...
No właśnie też później się śmialiśmy z kolegi, że nic nie zrobił.
No, no, no. Ale tak naprawdę coś tam zrobił.
No zrobił, zrobił. No, też mieliśmy sytuację właśnie, ostateczne poświęcenie jest za 12 fragów, obojętnie w której drużynie. No to ja z kolegą po 6, a trzeci kolega z Plutonu pojechał się utopić.
<laughs> Dobra, no to jak widać ta lówka w tym luszu, czy jak to tam się wymawia, daje radę nawet z ósmymi tierami. Oczywiście trzeba nie bić na przód, nie próbować zniszczyć przodu, co ja to gadam. Tylko oczywiście te miękkie pancerze, miękciejsze, czyli boki i tył. IS-3 z tyłu, jak widać, jest do przebicia bez żadnego problemu. Okej, no to w zasadzie tyle. SNG, co to za klan?
Synergy Effect.
Czyli przypomnij, co to znaczy Synergy Effect?
O Jezu.
A!
Znaczy ogółem my odeszliśmy z, no nie wiem właśnie dokładnie, bo odeszliśmy z klanu właśnie, bo chcieliśmy jakieś CW czy pograć czy coś teraz, bo na przykład trzecia kampania, można było wygrać ten T23E3, to się załapałem na ten czołg.
Mhm.
Teraz tylko czekam, kiedy go dostaniemy.
A właśnie, nie wiadomo kiedy go, bo też czekam.
No ponoć koledzy mówili, że to jakieś 2 tygodni. Ponoć VK była rozdawana ta dziesiątka do miesiąca.
Mhm. No, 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 no.
Że nie jestem pewny, bo nie mam. Tego niedawno się.
Dobra, no to co? Na koniec, jeżeli byś chciał pozdrowić jeszcze kogoś, no to masz okazję teraz.
No to pozdrawiam wszystkich moich klanowiczów i najlepszych plutonowych, czyli Gaspaci, Łukasz i jeszcze dojdzie do tego Predator.
Pozdrawiamy Predatora i zapraszamy do następnych odcinków. Na razie, trzymajcie się.
Cześć.